Siemanko, cześć, Tibia News. Trochę informacji na temat tego, co się dzieje w tej pięknej grze komputerowej. Jak wiemy, dzisiaj miał być summer update. Nawet tutaj wszystko jest ogłaszane, pięknie, ładny post zrobiony, graficzka jest. Graficzka w tle zmieniona, na Facebooku nawet też zmienili, a zero graczy online. Dlaczego? Ponieważ update, jak to update, musiał się tutaj schrzanić. Mamy godzinę już tutaj za siedem szóstą i dalej, dalej nic, nawet trochę tak stronka zamula. Chcę wam pokazać, że te serwerki są offline. Tutaj się niech to wszystko ładuje. Ci, ci, ci gracze online. O, właśnie. No i tutaj wam właśnie mogę teraz pokazać, że wszystko jest wyłączone. Od godziny tam trzynastej trzydzieści, trzynastej Antika jest tylko czasem online. Potem zaraz wraca na offline. Tam są prowadzone testy, ale no żadnej gierki tutaj zbytnio nie ma. Tak jak mówiłem wczoraj na streamie, jeżeli ktoś miał jakieś plany, żeby sobie pograć od dwunastej, no to lepiej sobie to jakoś, nie wiem, zaplanować inaczej ten czas, bo tak jak zawsze jest z update'ami przeważnie, bo ten chyba ostatni update zimowy aż tak zły nie był, a tutaj już godzina szósta i dalej nic. A problem jest w czym? Problem jest w tym, że Cipsoft został pokonany przez e, drabinki i przez schody. Nie da się po prostu chodzić. Nie da się i sobie potki zostawi, zosta-, zostają nawet na e, dalej tym poziomie, co jesteśmy. Sami nie możemy zejść. I tak to jest. Schody pokonały Cipsoft tym razem i nic z tym jak na razie nie mogą chyba zrobić, tak mi się wydaje. Jeszcze były tam jakieś głosy na forum przy tych testach na Antice, że ludzie po prostu nie mogli się ruszać postaciami kompletnie. No i co wam mogę powiedzieć? Tak to jest w tibijskim świecie. Już to wczoraj mówiłem, że różnie, różnie z tymi update'ami jest i nie zdziwię się, jak będą takie problemy. Oby nie było żadnych cofek. Myślę, że jak tak szybko tutaj wzięli, zareagowali, cały czas kombinują, nie startują z tych serwerów, chociaż o tym, co będzie po, po starcie, to zaraz powiem. Więc może, może się uda, że to zaraz odpalą, może nawet jak od-, dodam ten filmik, to coś się zadzieje, no ale jak na razie jedenasta trzydzieści miało być wszystko ok. Tutaj już prawie no sześć i pół godziny, tak? Dobrze liczę? No sześć i pół godziny i nic. A co będzie, jak już odpalą? No właśnie, co będzie, to nie wiemy, ale jeżeli problem jest ze schodami, problem jest z drabinkami, To co będzie, jeżeli problem jakiś jeszcze powstanie z tym contentem, który zostanie dodany? Bo wiadomo, może jakiś N P C będzie zbugowany, może tutaj coś nie będzie dropiło, może to jakaś dźwignia, coś się zepsuje, może jakiś drop, drop się popsuje i wszyscy będą dropić jakieś przedmioty z tych nowych bossów. Różnie może być, różnie może być, a my jesteśmy w sumie na samym początku przez sześć i pół godziny na schodach i na drabince i nie wiemy, co dalej w sumie będzie, więc czy dzisiaj będzie jakiś streamek, czy dzisiaj będzie jakaś gierka, czy dzisiaj będzie odkrywanie nowego kontentu, no ciężko powiedzieć. Jeżeli nie naprawią tego, no to raczej sobie odpalę dzisiaj streamka z, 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 z innej gierki. Pewnie wiecie z jakiej gierki, bo kto był trzy dni temu, cztery dni temu na streamie, to wie. Więc teraz zapraszam, pewnie koło dwudziestej pierwszej, między dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą się odpalę. Zobaczymy, co będzie robione. To tyle, dzięki za oglądanie. Możecie napisać, czy się spodziewaliście, czy się nie spodziewaliście. I tyle. Strzałeczka, cześć, powodzenia, jeżeli już serwery zostaną odpalone. Aha, no i łapeczka oczywiście w górę, komentarz, to już mówiłem, subskrypcja. Elo, elo.